Cześć, ja jestem Lola i dzisiaj zapraszam Was na recenzję Tweet Cute, czyli książki, która w sumie jakiś czas temu już miała premierę, jakiś czas temu już był na nią wielki hype. Tweet Cute to jest taka typowa młodzieżowa romans, powiedziałabym. Troszeczkę momentami mi zakrawa o taki romkom, ale nie przeważa to w tej treści. O czym to w ogóle jest? Mamy dwójkę głównych bohaterów, Jacka i Pepper. Oboje chodzą do prywatnej szkoły w Nowym Jorku. Średnio ze sobą przepadają, a jest nawet lepiej, ponieważ i Jack, i Pepper są jakby spadkobiercami rodzinnych interesów w branży gastronomicznej. Pepper jest córką właścicielki ogromnej sieciówy Big League Burger, bodaj tak się to, jeżeli to dobrze wymawiam, mam nadzieję, że dobrze to wymawiam. A Jack jest synem właścicieli małej kawiarenki kanapkarni, tak na dobrą sprawę, Girl Cheesing. Generalnie jest afera, robi się ogromna afera, robi się ogromna wojna, która dzieje się na Twitterze, związana z plagiatem. Tak pokrótce Big League Burger kradnie przepis na specjał babuni, na specjalną kanapkę, która jest hitem w Girl Cheesing i wywiązuje się z tego afera. I generalnie to na tym polega ta akcja, ale poza tym jeszcze mamy taki wątek drugoplanowy, który szczerze mówiąc wychodzi troszeczkę też na pierwszy plan, jeżeli chodzi o tutaj tą dwuwątkowość. Oprócz Twittera mamy do czynienia z jeszcze jedną aplikacją. Jest to aplikacja, która opiera się na anonimowości. Jednak zasada jest taka, że wszyscy użytkownicy korzystający z tej aplikacji są uczniami tej konkretnej szkoły, tylko że ich niki są automatycznie zmieniane z maili uczelnianych, uczelnianych szkolnych na jakieś nazwy zwierzęce. No i w każdym razie tak to działa. Ludzie z sobą piszą anonimowo, zawierają jakieś przyjaźnie. Aplikacja w pewnym momencie ujawnia tożsamość dwóch stron, kiedy między nimi według jakiegoś algorytmu, cokolwiek, nie znam się totalnie na tym, dochodzi do takiego widocznego zacieśniania więzi. Wtedy aplikacja ich ujawnia, no i robią z tym, co chcą. Tak generalnie to podobało mi się i nie za bardzo mam co złego powiedzieć o tej książce. Jest taka, no, zwykła, ale z drugiej strony bardzo urocza. Właśnie taki comfort read, można by powiedzieć. Fabuła nie jest jakaś ultra akcyjna, ultra pełna takich zwrotów akcji i tak dalej. Nie, tu jest raczej statecznie, czytelnik wie więcej. Jest właśnie taki fajny zabieg tutaj przeprowadzony, który się nazywa powiedz odbiorcy, ale nie powiedz bohaterom, co się dzieje. I w pewnym momencie już jesteście tak bardzo sfrustrowani tym, że oni nie wiedzą, a powinni wiedzieć, ale nie ma wyraźnych, ultra wyraźnych sygnałów, że na pewno wiedzą i że mogą nawet przypuszczać. Chyba się zgubiłam w swoich myślach, ale w każdym razie wiecie, o co chodzi. Jest taka trochę frustracja związana z tym zabiegiem, ale to bardzo fajnie wpływa na całą akcję, bo nie wiem, w którym momencie dowiemy się tego, a tak właściwie czego bohaterowie się dowiedzą, co my już wiemy. Także to zdecydowanie na plus. Postacie są w porządku, nie, nie przywiązałam się do nich jakoś bardzo, co jest w sumie trochę zaskakujące, bo to jest książka prawie czterysta stron i mamy do czynienia właśnie głównie z tymi dwoma postaciami, z Pepper i z Jackiem. I jakoś nie potrafiłam znaleźć tutaj żadnej więzi. Na pewno bardzo brakowało mi takiej, takiego szerszego opisu, szerszego pokazania relacji między właśnie dziećmi a ich rodzicami, tym bardziej, że działają w branży, ogromnej branży, okej. Były fragmenty, gdzie mieliśmy rozmowy właśnie Pepper z matką, były rozmowy Jacka ze swoimi rodzicami i tak dalej, ale nie było tego na tyle, żebym odczuła jakieś większe przywiązanie, żebym mogła śmiało powiedzieć tak, ta kobieta to jest matka Pepper, a ten mężczyzna jest ojcem Jacka i tak, nie wiem, strasznie sucho to tutaj wyszło, to, to mi się średnio podobało. Przy końcówce było też kilka cringe'owych dialogów, ale to jest tak właściwie wszystko, co mam do zarzucenia tej książce. Poza tym właśnie jest bardzo przyjemna do czytania, taka leciutka, mogłabym powiedzieć, że nawet na zastój czytelniczy, na spokojnie. Co do jeszcze fabuły, ona nie jest właśnie ultra akcyjna, angażująca, tak jak powiedziałam, ale jest bardzo schematyczna, tylko że jednocześnie ciekawa. Ta akcja płynie, ona nie jest ultra dynamiczna, ale płynie, więc bardzo przyjemnie i bardzo dobrze się to czyta. I mimo tego, że wiecie, że ten schemat tu jest, on się tak bardzo nie rzuca w oczy. I to chyba tyle z konstruktywnej krytyki. Najgorzej było, jak gdzieś koło... jakoś przed trzysetną stroną już wszystko było cacy. Jakby czytacie to i macie, okej, dobra, to jest fajnie, tutaj się dzieją rzeczy i tak naprawdę, gdyby się nad tym zastanowić, to zostałoby do końca jakiś rozdział, może dwa, no nie? Ewentualnie jakiś epilog kilka lat później, cokolwiek. W każdym razie trochę. A tymczasem koło tej trzysetnej strony zostało nam tyle. Co to jest?
Co to jest? Ja już byłam zadowolona z tego, co czy-, przeczytałam i patrzę i mówię, co to jest, jakby o co chodzi, <laughs> co tutaj się wydarzyło. I oczekiwałam od tego, że aż tyle tego zostało, że będzie tutaj taki coś takiego bardzo juicy, no nie? Taka dramka dodatkowa, coś, coś takiego mocniejszego. Okazało się, że nie, w sensie z jednej strony tak, ale nie, nie wiem. W sensie, no wiecie, dramka była, ale raczej średnia, bym powiedziała. Chciałabym jeszcze docenić estetykę, bo ta okładka jest śliczna. Oddaje, czy oddaje jakoś bardzo treść? Powiedziałabym, że trochę, tym bardziej, że właśnie na Twitterze się to odbywa jak najbardziej. Ale co jest najlepsze w tym wszystkim, to jest ta wklejka. To jest ta wklejka, słuchajcie, to jest nie dość, że oddanie ukradzionej kanapki, to jeszcze do tego jest to uśmiechnięty tost. Czy może być coś lepszego? Nie sądzę. Także krótko mówiąc, polecam, czytajcie, jest super, jak nie macie co czytać, to przeczytajcie sobie Tweet Cute. O, postawiłabym to na równi z Perfect on Paper, które też było taką luźniejszą młodzieżówą, taką do przeczytania na zastój czytelniczy, trochę comfort read, ale po-, powiedziałabym, że to jest bardziej comfort read od Perfect on Paper. Także Tweet Cute polecam bardziej niż Perfect on Paper. Nie pamiętam, ile dałam na skali tamtej książce, ale tutaj postawię sześć i pół. W sensie, no wiecie, no nie ma tutaj niczego ultra wyróżniającego się, czegoś, co byłoby niesamowicie oryginalne, co by mnie strasznie wciągnęło w tę książkę. To po prostu była spoko książka. Także, także tyle, no sześć i pół. <laughs> Na tę chwilę nie mam więcej do dodania. Zobaczymy, jak długo będę ją pamiętać, bo była naprawdę urocza i fajnie by było, gdybym zapamiętała troszeczkę dłużej. A na dzisiaj to już będzie tyle. Dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli już czytaliście Tweet Cute, to koniecznie dajcie mi znać, co o tym myślicie, czy się ze mną zgadzacie, czy nie, bo tak też może być. A my widzimy się następnym razem. Pa!